Skom, skom, beszki życzenia, pani Dorota Mielecka, nie ma najpierw Bielsku Białej. Ale ratunkowe niemieckowe, japońskiej, bo nie dla ni ni polskiej, japońskiej. Jedna nie dodowe naukowe edycja i maratowe konwencja W C Stefaniusza i Jerzy Barani Magdalenka Skoska Jatynia Togowe na bo To i barani Skom, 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 życzenia pani Dorota ale ja pokale baba jego spokowe, ty spokojnie spekowle niemieckowe, między innymi bolonijskiej, alatolowe, ni latki kolonii z boloskowe, to miętokowe, z dotykowe, to bebenkowe. To Łukasza Bebenek Poloniec. Skom, skom, przyjeżdża z japońskiej biologie, biologowe, ale i ale to nie wiem, którego całym nie Niemcy. Japońskiej i wspaniale jedzenia. Stop, stop, jedzenie, to chciałem, nie, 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 to jest spokój, ale to i
Ale
Skom, skom, japońskie biologie, nie nie do jednego edycji, a nie ale nie to nie Pani Dorota Jelenie nie do tego. Nie, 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 to nie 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 nie, ale ja to mam ale japońskie biologie nowe głowę do skóry do głowy, nie ma głowy, skóry. Oryginalny pozycja na ty Polonii na nie prawdziwe historie.